Dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie. Dzisiaj wszystkie przecieki, jakie są dostępne, w tym te nowe, które teraz się pokazały. Także mam nadzieję, że dosta- zostawicie tu dwieście łapek, bo update będzie w tę sobotę i podsumujemy sobie tu wszystkie te rzeczy, które do tej pory widzieliśmy, których wy pewnie nie widzieliście i te nowe, więc zaczynamy. Na początek zaczniemy sobie od dźwięku darmowego, słuchajcie, gifta, prezentu, czy jakoś tak. Zobaczmy. Sprawdźmy sobie. Ok. Audio Free Gift Rhythm Large, czyli mamy, słuchajcie, dwa gifty będą. Nie wiadomo, co to jest tak naprawdę i będą podzielone, jak widzicie. Ciekawe. Dźwięki dość sympatyczne. Mam nadzieję, że będzie coś fajnego, ale to nie koniec oczywiście. To nie koniec. To nie koniec oczywiście, bo zobaczcie sobie, mamy też parę nowych rzeczy. Są ikonki udostępnione od y, właśnie osób, które zajmują się przeciekami. Mamy ikonki takich skrzyneczek, nowych skrzynek, czyli tych nowych rzeczy z podwodnego świata oceanicznego. Do tego mamy, zobaczcie, ikonki takie. Ciekawe, czy to, to są oczywiście te rzeczy, które możemy niszczyć petami, tak? Mamy też jajka i nowy lootbag. Ale co ciekawe, pojawiły się też nowe peciki, jak widzicie tutaj na ekranie. Mamy mm, Agony, to są nazywane pety, które się nazywają Agonia, Agony. Na razie mamy dwa pety do wyboru, tu są w lepszej jakości, więc sobie zobaczmy, jak wyglądają. Mam nadzieję, że Preston wprowadzi też jakieś nowe pety, a nie ciągle, bo wiecie, tych agonii to mieliśmy różnych rodzajów bardzo dużo. E, tu mamy też prezent i prawdopodobnie, jak wiecie, Preston likes money, także <laughs> mamy nowy prezent, prawdopodobnie będzie nowy huge pet za Robuxy, który, mm, które będziemy mogli dropić, bo jest, to jest ikonka prezentów, czyli wiecie, ten prezent, ta ikonka zazwyczaj jest, gdzie chcecie dropić jakieś huge pety. Tutaj jest opisane mniej więcej w lepszej jakości, jak wyglądają te, te ikonki, które zostały wgrane do gry. No i to są ikonki, które są związane z tymi rzeczami z nowego update'u. Mamy też gemy, ale słuchajcie, tak tutaj mamy lepszą jakość tych petów, lepsze zdjęcie. Fajnie to wygląda, już przejrzyjcie i możecie się bardziej przypatrzyć. Moi drodzy, fajnie to zaczyna wyglądać. Pamiętajcie, że update jest w tę sobotę o godzinie osiemnastej, czyli jak zwykle pora jest ta sama. Czekaliśmy dwa tygodnie. Jeżeli się mylę, to poprawcie mnie w komentarzach. Dajcie mi też znać, który pet wam się najbardziej tu po, po, podoba. Wydaje mi się, że ten po lewej będzie legendarnym petem. Raczej nie mitycznym, raczej będzie to legendarny. Ale to ty napisz w komentarzu, jak ty uważasz, słuchaj. No i co? Mamy jutro piątek, pewnie będzie jeszcze więcej nowych rzeczy, więc trzymajcie się i dajcie znać, co o tym sądzicie. Do zobaczenia.